Szczęść Boże, witam serdecznie w kolejnym dniu rekolekcji Wielkopostna Ruletka. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za Wasze komentarze, za Wasze zaangażowanie, a teraz z tych komentarzy wylosuję osobę, do której trafi kolejny upominek. Zapraszam do losowania. Uwaga, uwaga. Pani A. Dobrowolska. Gratuluję. Postaram się z Panią jak najszybciej skontaktować. A teraz zobaczymy, która postać zostanie odkryta. Numer 19. Sprawdźmy. Uwaga, uwaga. A pod numerkiem 19 mamy Syrofenicjankę. I na odwrocie cytat. O niewiasto, wielka jest Twoja wiara, niech Ci się stanie, jak chcesz. Wiara Syrofenicjanki została wystawiona na poważną próbę, ponieważ jej córka miała wielkie problemy duchowe. Kobieta przyszła do Jezusa i prosiła o uzdrowienie dziecka, jednak ten niejako zwlekał z interwencją. Mimo to matka nie poddała się i gorliwie prosiła Jezusa o pomoc. Tym samym pokazała, że serce kobiety jest zdeterminowane, szczególnie wtedy, gdy chodzi o dobro jej najbliższych. Pan Jezus, dopuszczając próbę, daje również łaskę, aby razem z Nim przejść przez tę próbę. Moi drodzy, jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za Wasze zaangażowanie. Proszę, abyście pod tym filmikiem pisali komentarze z prośbą o modlitwę. Ja ze swojej strony obiecuję modlitwę różańcową w Waszych intencjach i z tych komentarzy wylosujemy kolejny upominek. Na czas rekolekcji Wielkopostna Ruletka, na czas Wielkiego Postu przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.